5 kwietnia TLK Katowice Łeba. Ta, nieźle. Ktoś stworzył scenariusz i wam go tutaj przedstawię. Wakacyjny TLK złapał poważną awarię lokomotywy na swojej stacji początkowej. Masz za zadanie dowieźć pasażerów bez dodatkowych turbulencji podstawioną ET25 do reszty składu. Tutaj mamy zdjęcie, oczywiście ktoś to ogarnął, że tutaj na górze pisze Łeba i tak dalej. Szacun za to. I tu mamy króciutki opis. Opis scenariusza. Zaczynamy o 8:49, trwa 3 godziny 45 minut, więc prawdopodobnie jedziemy do Warszawy, tak przypuszczam. Pora lato, dodatkowe postoje na przystankach osobowych na szlaku Ząbkowice, Zawiercie, rozkład skład ma 11 wagonów. Tu jest instalacja i tak dalej. Nie robiłem tego, oczywiście przypominam, że jeżeli ktoś nie jest pewny, czy tu nie ma wirusów, to niech się w to nie bawi. Poczekajmy na Steam Workshop, to chyba się nazywa. Nie jestem za tym, żeby z takich właśnie forum zgrywać jakieś pliki i je wrzucać do gry, bo mogą być wirusy i no nie wiadomo, co będzie. Oczywiście nie mówię, że tak jest, żeby się ci ludzie, co tworzą takie coś, nie obrazili. Po prostu no jest taka sytuacja w tych czasach, że nie mam zaufania do plików, które nie są z pewnych źródeł. Chociaż, że mam zabezpieczenia na kompie i tak dalej, mimo to jest zawsze to w tle głowy, że może coś tam jest i tak dalej. Dlatego ja się w to na razie nie bawię i tyle. Aha, chciałem jeszcze dodać, że mimo to szacun dla tej osoby, bo jest to fajny scenariusz. Jeżeli on dojdzie do Steam Workshop, to z przyjemnością się tym przejedziemy na live'ie. Będzie coś fajnego, na pewno. Jeżeli to dojdzie do Steam Workshop, zobaczymy. Szanuję oczywiście pracę osób, które to tworzą. Kolejny temat, renderowanie po update'cie i bujanie się lokomotywy ET22. 22 kwietnia osoba tutaj naprawdę ostro najechała na twórców, nie przeklinała, tylko ostro, grzecznie to napisała. I tutaj jest kawałek filmiku i tak dalej. W skrócie osobie chodzi o to, że jak widzicie, wrzucę jej zdjęcie, tutaj macie linka też na dole tutaj w zdjęciu tej osoby, skąd to zdjęcie mam. Widzicie, że te renderowanie w dalszej odległości jest gorsze. Ja to też zauważyłem i trochę mnie to denerwuje. Przed update'em tego nie było. Mam nadzieję, że jak SimRail wyjdzie z Early Access, to to zmienią. Trochę mnie to denerwuje, no ale jakoś się już do tego przyzwyczaiłem. Może kogoś z Was też to denerwuje. A kolejna sprawa jest taka, że jak pociąg jedzie szybką prędkością, tutaj Wam wrzucę klipa z mojej jazdy, to jak widzicie, Pendolino albo inne pociągi, one się tak bujają na lewo i na prawo. Chłop ma rację, nie jest to realistyczne. Normalnie pociągi jadą i się bujają, zależy od powierzchni, a oni to zrobili, że to się cały czas tak buja. Tutaj jak widzicie, osoba jedna powiedziała, czy to jest kołysanie głową. Ta funkcja to nie jest kołysanie głową, to jest bardziej realistyczne ruchy kamerą, jak robimy, jeżeli siedzimy na fotelu. U mnie ta funkcja nie działa, o dziwo, nie wiem czemu, musiałbym to ogarnąć. Tak to bym też z tą jeździł, ale wiem, o co tej osobie chodzi. Oczywiście ludzie tutaj troszeczkę chyba sobie żartowali z tej osoby, nie wiem, bo pytali, dlaczego ona jedzie na stojąco i tak dalej. Żeby to udowodnić, jak to jest, może się ta osoba lekko, może ja się bardziej czepiam, ta osoba Raczej tutaj dobrze powiedziała, że są te błędy i zgłosiła to po prostu. Zobaczymy, co będzie w przyszłości. Troszeczkę denerwujące to jest, no i jak mu wspominałem, fizyka w maszynie jest lepsza niż w SimRailu.
Oj, to mi się podobało akurat. Tego w SimRailu nie ma.
Tak też jest. Też na ten temat shorta nagrałem. Możecie sobie sprawdzić. Tutaj był taki short, jak w maszynie jechałem przez rozjazd i tam fajnie kołysało. To było realistyczne. W SimRailu takich rzeczy nie ma. Po prostu lokomotywa nam podskakuje. To w ogóle według mnie nie jest realistyczne z tego, co oglądałem w rzeczywistości. Ale no, co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że to zmienią. Dla osób, które chcą się znowu pobawić w nowe rzeczy, paczka zmodernizowanych scenariuszy. Osoba to pisała tutaj po angielsku, ja wam to wrzucę, sobie przeczytajcie. Są 4 scenariusze, które ta osoba stworzyła. TLK, Katowice, Gdynia Główna. Oczywiście do Gdyni nie pojedziemy, ale to jest taki główny cel scenariusza. Tunel Katowice Janów. Nawet nie wiem, gdzie są Katowice Janów, musiałbym zobaczyć. Dąbrowa Górnicza Wschodnia Będzin, Dąbrowa Górnicza Południowa Zawiercie. To są chyba te ostatnie 3 same składy towarowe, a to jest jeden osobowy. Jest to coś fajnego i ta osoba chyba nawet napisała, że ona je doda do Steam Workshop, nie pamiętam. Jeżeli tak, to na pewno z tym też się pobawimy. Wiem, że Fansim chyba z tego nagrywał tam odcinki i tak dalej. Oczywiście tutaj jest plik, no i już wspominałem na ten temat z plikami, po prostu też powiem szczerze, totalnie szczerze powiem, że mi się trochę nie chce w to bawić. Coś się też popsuje, to potem będzie to trzeba siedzieć i naprawiać, a mi się tak szczerze nie chce tego robić. Wolę wam przedstawić nowości, no bo z jazdy, no to jazdą każdy może prywatnie jeździć, a takie nowości, no to jest bardzo fajny wymiana, z, tak powiem, twoich poglądów na te sprawy. Coś takiego tutaj na moim kanale się odbywa na temat SimRaila. Troszeczkę zmieniliśmy content, ale widzę, że wam się dobrze podoba po statystykach. Mam nadzieję, że wam ten film też się będzie podobał. Więc zostaw łapkę w górę i suba, wtedy będę wiedział, że wam się podobał. Kolejna rzecz, profil dachu EN57, 28 kwietnia. Ja nie wiem, jak chłop na to wpadł, ale no normalnie ja bym chyba tego nigdy nie zauważył. Patrzcie, patrzcie, co chłop zrobił. Na poważnie, ten dach w SimRailu jest bardziej płaski niż w rzeczywistości. To tutaj pokazał, że takie coś tutaj, że taka różnica jest. Ja bym w życiu nie zauważył, że takie coś jest. Jeżeli jest coś takiego tutaj, to powinieneś jeszcze napisać, że szyby tutaj są bardziej rozmazane i nie idzie zobaczyć, co jest w środku, niż tutaj. I że tutaj te lampy Są ciemniejsze. I tyle chyba. Chyba tyle. Ogólnie nigdy bym tego nie zauważył, jakby nie ten chłop, i byłem w szoku, że chłop to zauważył. Naprawdę szacun, że tyś taki detal zauważył. Na poważnie. Tutaj widzimy jeszcze w lokomotywowni chyba każdy taki skład N57 ma ten niby problem. Nie wiem, może raczej twórcy tego nie będą poprawiać, no ale zauważyć coś takiego, no to naprawdę szacun, chłopie. Kolejna sprawa, dziwnie wyglądająca karoseria pociągu ED250. Tutaj widzicie tekst, oczywiście ta osoba, prawdopodobnie jest to kobieta, ma rację i ja to też zauważyłem, że te składy Pendolino, one się jakoś popsuły, wyglądało tak, jakby te składy dawno nie były w myjce. Nie wiem, co tutaj się stało, mam nadzieję, że to zmienią na normalne. Jak sobie porównamy, o właśnie, tutaj jest zdjęcie Kraków Główny i tutaj Pendolino widzimy. Jak sobie to porównamy, no to to w ogóle nie jest realistyczne z SimRailem. Przed, jak ta osoba pisze, przed aktualizacją albo jakiś czas temu tego nie było. Ma też rację, ja też to zauważyłem ogólnie. No i chyba tyle, no oczywiście, no można się tak takich detali czepiać, no ale no wygląda to trochę dziwnie i tak trochę powiem ohydnie nawet, bo to wygląda jak plastik albo papier był, nie? Ogólnie. Okej, przejdźmy do spraw technicznych. Osoba mówi, że jest brak audio 5.1. Jakieś tutaj są pliki, ja tu ogólnie nie ogarniam z tym nagłośnieniem, ja mam podstawowe i takie coś. Znaczy podstawowe, ogarnąłem sobie tak, żeby mi pasowało, nawet nie wiem, musiałbym sprawdzić w ustawieniach, co ja mam. I chciałem tutaj powiedzieć, że ten Adam ETS2 to naprawdę aktywny na forum jest, szacun dla ciebie również, bo mi by się nie chciało tyle pisać. Widzimy tutaj jakieś pliki i tak dalej, no chłop tutaj przedstawił swój problem, możecie mu pomóc, możecie tutaj napisać, było to 1 maja, więc dosyć dawno temu i jakbym ogarniał, może bym mu tutaj pomógł w tym, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, nie ogarniam bazy, jeżeli chodzi o nagłośnienie. Mam problem wymieniony w temacie, Windows ustalone wejście 5.1, no to to też mam, przetestowane i działa, w innych grach działa, tutaj wybieram w 5 i cisza. No takiego problemu nie miałem, dlatego no nie mogę powiedzieć. Ja mam też 5, ja mam ogólnie High Definition Audio Device, chyba to się tak nazywa. Mam to i mi wszystko działa, nie? Nie wiem, chłop ma jakiś problem, możecie mu pomóc, jak ktoś z was wie, jak to robić, ale to no trzeba by było wsiąść i najlepiej, znaczy siąść, no przy jego kompie i to zobaczyć, o co chodzi, bo tak na forum trudno coś ogarnąć, ale może się uda. Mam nadzieję, że mi Fox X udało ci się i pozdrawiam serdecznie. Morze. 12 maja, jak widzimy, chłop dojechał nad morze. Oczywiście jest to złe renderowanie terenu i tak dalej, no ale jakby się upiął, chłop dojechał nad morze i tak jak patrzę na ten układ torowy, oj, nie wiem, czy ten pociąg nie wjedzie w te morze, chyba że jest jakiś tunel podwodny tutaj stworzony i bezpośrednio będziemy jechać Szwecja albo Finlandia. Zależy. Ogólnie nie, połączenie Warszawa Wschodnia, tam nie wiem, powiedzmy Göteborg, to by było bezpośrednie połączenie pod morzem, puszczą tunel i będzie takie coś właśnie jak tutaj. Jedziemy, zakręt, widzimy morze i my w morze wjeżdżamy, to by było. I ogólnie tutaj też widzą, gratulacje, jeszcze jedna tutaj osoba, Sektor 76 napisał DLC SKM Trójmiasto potwierdzone, jak najbardziej potwierdzone. Jak widzimy, Adam ETS2 znowu tutaj zareagował, więc chłop naprawdę tutaj jest aktywny, że no na ostro leci na forum. Kolejna strona to jest taka bardziej strona, jak się gra. 19 maja chłop tutaj wystawił taką stronę internetową simrail.no. Jak sobie tutaj wyjdziemy, wybieramy sobie serwery. Klasycznie PL2, dużo osób gra, wejdźmy sobie tutaj. Jak widzimy, mamy tutaj podzielone to wszystko naprawdę w ciekawy sposób. Możemy sobie tutaj wziąć jeszcze, o, wagę. Mamy tutaj wagę, pociągi, ale powiedzmy, że ja sobie usunę tutaj teraz te pociągi, bo one mnie nie interesują, chcę tylko jechać siódemeczką. No i mamy same siódemeczki. Warszawa, Grochów, Wrocław Główny, 6 wagonów, EU07, OK, Interregional 1633, kliknijmy sobie. Tutaj mamy ten rozkład. Ogólnie to tutaj jest troszeczkę skomplikowane. Musimy sobie zobaczyć, Idzikowice w tym momencie się znajduje. Idzikowice. O! Tutaj trafiłem? Tak jest. Takie czarne. Halo, co jest? O, takie czarne. Czarne taki, powiem, N57 z przodu. To te czarne to jest nasz pociąg ogólnie, jakby ktoś nie wiedział. Bo ta reszta, te zielone to są chyba wolne pociągi, a czerwone zajęte pociągi, z tego co czaję. I mamy tutaj rozkład jazdy, mamy tutaj Częstochowa, postoje i tu jest ogólnie cały rozkład aż do Wrocławia stworzony i kiedy tam mamy być. Czyli tu jest cały rozkład jazdy stworzony, Warszawa, Grochów i tak dalej. Zaczynamy o 16, o 16:17 mamy być wschodnim i tak dalej, i tak dalej. No i jest to coś ciekawego i tutaj ta mapa jest ogólnie troszeczkę gorszego stanu niż tam w innych, ale jak widzimy, są tutaj też skróty użyte. Muszę z tego jakoś wyjść, bo mi będzie cały czas cofać. KG, czyli Kraków Główny w tym momencie tutaj jest i mamy też linię bodajże, perony i tak dalej. Wszystko jest tutaj rozpisane. Bardziej to jest takie forum, nazwie kolejowe, albo bardziej taka mapa kolejowa, nie forum, bardziej mapa kolejowa niż normalna mapa. Przejdźmy do dosyć ciekawego tematu, z czego sam byłem zdziwiony. Uruchamianie lokomotywy typu Dragon w trybie silnika spalinowego. Wrzucę Wam w opisie link, oczywiście nie będę Wam tłumaczyć, jak to działa. Byłem w szoku, jak to działa, bo no nie, jak Wam wytłumaczę, to chłop straci tak naprawdę wyświetlenia. Chłop to odkrył, więc nie będę tutaj kradł pomysłu i po prostu wrzucę Wam link, jak kogoś to interesuje, jak to działa, to niech sobie to u niego zobaczy. Film trwa 12 minut, więc no nie jest za długi i tutaj jest naprawdę napisane, jak to działa i to naprawdę działa, zobaczcie sobie to. Ja byłem w szoku. Ludzie piszą, że nawet na multiplayer działa. No, nawet odgłos lokomotywy jest realistyczny, więc sprawdźcie sobie to. Link do jego filmu macie w opisie. Tutaj dla osób, które się bawią w programowanie, tworzenie ścieżki dla pociągów w scenariuszu. Tutaj jest duży opis, nie będę go czytać. Tutaj to przedstawiam tylko dla osób, które tworzą właśnie scenariusze i kodują coś.
Ja to nazwię kodowanie. Jeżeli są i tu kodują sobie jakieś rzeczy, to dla osób macie link w opisie. Oczywiście tworzenie ścieżki dla pociągów w scenariuszu i tutaj będzie link do tego tutaj miejsca na forum i możecie sobie tutaj to obczaić, jak to funkcjonuje. Jest to tutaj bardzo dobrze opisane. I jeszcze tutaj osoba na końcu wystawiła link i są tutaj bodajże te skróty przygotowane, alfabetycznie nawet podzielone, więc no jest tutaj to dobrze ogarnięte. Coś popsułem, ale naprawiłem. I tutaj zespół SimRail nawet nam pomaga, jeżeli się w to bawimy. Tutaj SimRail wystawił i tutaj też. Więc jak ktoś to się chce pobawić, to niech się bawi, miłej zabawy. No i wystawiłem to dla osób, które się chcą pobawić i nie wiedzą dalej, to mogą tutaj się popytać i też zdobyć odpowiedzi. Przechodzimy do przedostatniego. Wiem, jest to 16 czerwca, mieliśmy robić tylko do końca maja, ale powiedziałem, że to wrzucę. Dlaczego? Zobaczcie sobie tutaj. Nie wiem, czy to dojdzie w tym update'cie kolejnym, czy nie. Zadziwiło kompletnie. Intercity Karłowicz. My nie mamy tego. Nie ma nazwy pociągu, nie? Oczywiście jest Chopin, Batory, co jeszcze było? Masa tego było. Słoneczny, bo jechałem kiedyś tam. Mały Powstaniec chyba był, Rumianin i tak dalej. Mnóstwo jest. I w SimRailu pociągi się nie mają swojej nazwy, a tutaj normalnie Intercity Karłowicz jest. I kto też używa SimRail Passenger.fr, to tam wie, że można sobie zrobić zapowiedzi konduktorskie. Jeżeli dojdzie nazwy pociągu, to normalnie będzie dla nich troszkę trudniej, bo będzie trzeba dla każdego jednego pociągu zrobić te zapowiedzi. Jak widzimy, Zakopane, Warszawa Wschodnia, ten typ naprawdę napisał, że on chciałby Kraków Zakopane linia, nie? Naprawdę, nie mam pojęcia, co by ta wiadomość dała i tyle. Po prostu trochę to jest takie, no... Trochę chłop tutaj napisał dosyć dużo i wytłumaczył ten swój pomysł, ale wątpię, żeby twórcy to stworzyli. My tu widzimy relację Warszawa Wschodnia Zakopane przez Kraków, Intercity Karłowicz. Gdyby tego było mało, jest to jakiś moderator, ogólnie nie wiem kto to jest, i pisze więcej zdjęć z linii krakowskiej, coś w tym stylu. I tutaj widzimy jeszcze zdjęcie w kabinie. Jeżeli dojdzie takie połączenie z Zakopane Warszawa Wschodnia, to ja się pakuję na live'a i nagrywamy z tego live'a i to będzie naprawdę coś mega. Przejdźmy do ostatniego, nareszcie, Roadmaps. Wybieramy Polski i jak widzicie, macie wszystkie ważne informacje, czyli najpierw wszystkie linie w SimRailu macie rozpisane. Tutaj są jeszcze jest legenda, co wszystko oznacza. Mamy tutaj cały szkic radiów, gdzie się kiedy jakie radia używa i kiedy zmienia. Potem mamy tutaj jakie są, gdzie jeżdżą pasażerskie pociągi i tak dalej, też to jest rozpisane. I na końcu mamy rozkłady podobno chyba towarowe, techniczne przejazdy i tak dalej. System ETCS, gdzie jaki jest, też jest i tak dalej. Link macie do tego w opisie.
I to była taka jedna z końcowych ciekawostek bardziej. Z mojej strony to tyle, nie robię długiego zakończenia, żegnam się z wami, widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem z czego, dostaniecie informację postem. Pozdrawiam serdecznie, miłego.